Dzień dobry. Przygotujemy iced tea na bazie herbaty czarnej z dodatkiem syropów orszadowego, czyli zmielonych migdałów i syropu żurawinowego. Zaczynamy od zaparzenia herbaty czarnej. Herbatę czarną parzymy we wrzątku, w świeżo zagotowanej wodzie przez mniej więcej trzy do pięciu minut. Do iced tea lepiej, aby herbata była zaparzona intensywnie. Podczas parzenia herbaty pamiętajmy o tym, żeby ją mieszać. Mieszamy ponownie. Nasza herbata czarna jest już gotowa. Teraz musimy schłodzić ją e, tak, aby jej nie rozwodnić. W związku z tym przelewamy przez kostki lodu i jak najszybciej odcedzamy. E, kolejnym krokiem będzie przygotowanie naszej szklanki. E, my zrobimy sobie krastę z migdałów. Potrzebny nam będzie do tego syrop cukrowy, kruszone migdały. Ok, krasta jest przygotowana. Następnie do szklanki wlewamy dziesięć mililitrów syropu orszadowego, dziesięć mililitrów syropu żurawinowego, około stu osiemdziesięciu mililitrów czarnej herbaty i dokładnie to mieszamy. Dodajemy kostki lodu. Następnie do dekoracji dodam jeszcze gałązkę mięty oraz żurawinę. Nasza iced tea jest gotowa. Dziękuję.